Dobry wieczór, ja nazywam się Agnieszka Walendowski i jest mi niezmiernie miło powitać Cię tutaj w ten niedzielny wieczór po małej przerwie na zakątku otulenia w programie Daję Słowo. Dzisiaj będziemy poszukiwały słowa w książce. Ja zanim tutaj do Was przyszłam, wybrałam się do mojego miejsca, do mojej biblioteki i zadałam sobie pytanie, w jakiej książce znajdę słowo, cytat, które będzie mi towarzyszyło przez ten cały tydzień. I Tobie również polecam to zrobić. Możesz również e, wziąć książkę, którą aktualnie czytasz, albo książkę, em, do której chciałabyś zajrzeć, która cię cały czas woła, która cały czas mówi: weź mnie do ręki, przeczytaj, weź mnie skończ. I właśnie z tej książki skorzystała z cytatu. Moją książką będzie dzisiaj książka Elizabeth Gilbert Jedz, módl się, kochaj, na podstawie której powstał też film. Jest to e, naprawdę wyjątkowa książka dla mnie, e, dlatego że pojawiła się ona w moim życiu em, tuż po moim ślubie, a tuż przed moim rozstaniem z moim pierwszym mężem, które no, nie było proste, nie było łatwe, ale właśnie to ta książka em, pokazała mi, że można odnaleźć szczęście w zupełnie innych rzeczach i stąd też e, dzięki tej książce pojawiło się ogromne e, zainteresowanie Włochami, ale także wycieczką na Bali, które e, oba te miejsca stały się moim marzeniem. I dzisiaj bardzo, bardzo chciałabym właśnie znaleźć przesłanie dla siebie w tej książce. Ale zanim do tego przejdziemy, jak już wybierzesz tą książkę e, z półki, weź sobie kilka głębokich oddechów. Wdech i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. I zobacz przed sobą kalendarz, kalendarz w formie książkowej i zobacz, jaki tydzień Cię oczekuje, jakie wyzwania w tym tygodniu nadchodzą. Co byś chciała, żeby ten tydzień wniósł do Twojego życia, jaki on ma być, na co chcesz zwrócić uwagę, na co chcesz postawić. I przeglądając kartka po kartce, dzień po dniu, godzina po godzinie ten kalendarz, poczuj, co tak naprawdę jest Ci potrzebne, co jest Ci tak naprawdę ważne.
Jaką intencję chcesz nadać dla tego tygodnia? Ta intencja pomoże ci na skupieniu myśli, na przeniesieniu myśli tych negatywnych na te pozytywne, na powróceniu do tu i teraz, do powróceniu do swojej a, intuicji, do tego, co ty czujesz. Więc ważne jest, żeby tą intencję znaleźć. Więc pomyśl teraz, jaki ten tydzień ma być, jaki chcesz, żeby on był, na czym chcesz się skupić, o co chcesz poprosić wszechświat, Boga, e, najwyższe prowadzenie, jak to nazywasz, jest obojętne, o co chcesz poprosić. I kiedy znajdziesz tą intencję, poczuj w sercu, jak ta intencja rozpala twoje serce, jak powoduje, że z radością chcesz wejść w ten nowy tydzień, że chcesz poczuć to, co się wydarzy, że nie możesz się po prostu doczekać. Jak takie małe dziecko, które czeka na swoje urodziny, które czeka na, na to, jak przyjdą goście, które czeka na wakacje, które czeka na świętego Mikołaja w Boże Narodzenie. I weź sobie głęboki wdech. I kiedy znajdziesz to wszystko, o czym tu rozmawiałam, kiedy przeglądniesz ten kalendarz, kiedy znajdziesz intencję, kiedy poczujesz wdzięczność, wróć do tu i teraz. Otwórz oczy. Hmm. I witam, witam Cię, kochana, z powrotem. I teraz myśląc cały czas o tym tygodniu nadchodzącym, o tej intencji, jaką chcesz, żeby w tym tygodniu się znalazło. Przekartkuj swoją książkę. Ja mam to miejsce. Teraz poczujemy sobie po stronkach, tak pojeździmy i też myśląc o tej intencji, o tym, jaki nas tydzień czeka, przejedź palcem i poczuj. Oto najważniejsza lekcja karmy, a przy okazji także zachodniej psychologii. Rozwiąż swoje problemy już teraz, bo będziesz cierpieć od początku, kiedy następnym razem wszystko spieprzysz. A powtarzanie się cierpienia to jest piekło. A jeśli wyrwiesz się z tej nieskończonej powtórki i przeniesiesz na nowo, na nowy poziom zrozumienia, tam wa- właśnie odnajdziesz niebo.
Piękne. Hmm. E, umieszczę ten cytat tutaj, żebyś mogła też się odnieść. Może to będzie też przesłanie dla ciebie, ale koniecznie podziel się, z jakiej książki pochodzi twój cytat. Może też dlaczego ta książka, może jest za nią jakaś historia, może po prostu e, wołała cię do tego, żebyś ją przeczytała. E, i podziel się koniecznie tym cytatem. A my się widzimy już w piątek. Buziaki, dobrego tygodnia i dobrej nocki.